Siemanko, w kolejnym odcinku z kariery Manchester United na moim kanale. Dzisiaj nie zakończymy sezonu, ale to jest przedostatni odcinek pierwszego sezonu Czerwonymi Diabłami. Dzisiaj rozpoczniemy od spotkania z Evertonem na Goodison Park. No i ten mecz nie mógł się gorzej rozpocząć niż to się rozpoczęło. <laughs> Pierwsza akcja Evertonu, Richarlison wbiegł sobie w pole karne jak w masło. Bez jakichś w ogóle problemów podał do Bernarda. No i niestety już w drugiej minucie czy trzeciej tracimy bramkę na 1-0. Nie, to Andrea Belotti był. No, szybko straciliśmy bramkę, ale udało mi się bardzo szybko odpowiedzieć. Tutaj Marcus Rashford przy piłce, Anglik blisko straty, Paul Pogba, Florentino Luis, Portugalczyk podbiegł trochę z piłką, podał do Martiala, Anthony Martial łatwo nabrał Jerego Minę i Anthony Martial pewnym strzałem pokonuje Jordana Pickforda. No i mamy 1-1, 1-1. Martial się cieszy, bo to jego kolejna bramka w tym sezonie. Druga końcówka pierwszej połowy, Anthony Martial po raz drugi strzela bramkę w tym spotkaniu i mamy 2-1 i schodzimy z jednobramkowym prowadzeniem do przerwy. Druga połowa, mało się działo, ale w końcu Grafenberg zagrał do Martiala, ten się świetnie uwolnił, okiwał byłego wychowanka Manchester United i zawodnika Michaela Keane'a, no i Francuz strzelił hat-tricka. No, Everton był ostatnio jeszcze jedno trafienie, Bernard tutaj się trochę zabawił ze mną, nie powiem. Trochę odpuściłem, podał do Belottiego, Andrea Belotti strzela drugą bramkę, ale na szczęście więcej nie strzelili. No i lecimy dalej. No i postanowiłem sprawdzić, komu kończą się kontrakty. Kończyły się ciekawym piłkarzom, więc postanowiłem podpisać trzech piłkarzy za darmo i w nowym sezonie Toby Alderweireld dołączy do Manchester United. Był Timo Werner, ale stwierdziłem, że nie będę brał za darmo Timo Wernera, że to będzie takie, nie, no, bardziej Timo Werner, wiadomo, jest łączony z plotkami, bo to są tylko plotki z Manchester United, no ale nie chce mi się wydać, żeby tam trafił. Ja postanowiłem pozyskać za darmo Tobiego Alderweirelda. Oczywiście jakiegoś jeszcze środkowego obrońcę kupimy, bo myślę, że dojdzie do sprzedaży na przykład Phila Jonesa. No i Toby jest. Kolejnym wzmocnieniem będzie środek pola. No wiem, ci trochę zawodnicy są wiekowi, ale Blaise Matuidi ma 84 overalla, 32 lata, wzmocni naszą drugą linię. No raczej będzie rezerwowym, bo pierwszy skrzypce gra McTominay, Pogba. On potem z Matuidi, Florentino, to będzie też coś fajnego. No i ostatni transfer. A to jeszcze nie teraz. <laughs> Mecz z Brighton najpierw. No i fatalnie go rozpoczynamy. No właśnie, obrona musi być wzmocniona na pewno. Kupię jakiegoś środkowego obrońcę. Może to będzie De Vrij, jak ktoś mi napisał w komentarzach. Mam na celowniku jeszcze Marquinhosa. No zobaczymy, kto dołączy do Czerwonych Diabłów. Na razie zajmijmy się tym sezonem, zajmijmy się tym, że Anthony Martial to najlepszy strzelec naszej drużyny. No i mecz zakończył się 1-1. No i ostatni transfer to Dries Mertens, 32 lata, 86 overall, też za darmo, na 2 lata kontrakt. I to będzie naprawdę fajny piłkarz z ławki.
Zastanawiacie, po co mi tyle tych ofensywnych piłkarzy, bo też się Was pytałem, kogo kupić w następnym sezonie jako ofensywnego. Powiem Wam tak, no będziemy grali w Lidze Mistrzów, w Lidze Angielskiej, chciałbym wygrać Carabao Cup i FA Cup, chciałbym wygrać wszystkie puchary w Anglii, więc potrzebuję szerokiej ławki. I myślę, że Bruno Fernandes, który gra jeden po tym sezonie, myślę, że go sprzedam. Dlaczego? Bo chcę go sprzedać z zyskiem, chcę kupić na przykład Kaja Havertza, może kupię, może nie. I to taki trochę też mało taki realistyczny transfer, ale chciałbym się pozbyć Bruno Fernandesa, który jest dobry, ale no po prostu chciałem drugiej stronie trochę jeszcze innym piłkarzem zagrać. No i tak to wygląda. Trzech fajnych moim zdaniem piłkarzy z darmo pozyskanych. Mogłem jeszcze kogoś innego pozyskać, ale stwierdziłem, że trzech piłkarzy na te trzy pozycje to starczy. No może jeszcze jakiegoś prawego obrońcę za darmo pozyskam, jeśli chodzi o nowy, na skład na nowy sezon. Gramy mecz ćwierćfinałowy z RB Lipsk. No i pierwszy mecz naprawdę w Niemczech to jest pogrom. Było już 3-0, ale mecz zakończył się wynikiem 4-0. No Martial po raz kolejny pokazał, że jest genialny piłkarzem. Tutaj właśnie Bruno Fernandes. To naprawdę gra jest kapitalny, ale no chciałbym też trochę go sprzedać, kupić Havertza na przykład, no bo może to być Dembele, może to być Mbappé, no kij to wie. <clears throat> Mecz z Bournemouth, <clears throat> przepraszam Was, postanowiłem przesymulować, no i tylko remis. No niestety, myślałem, że wygramy. No i mecz rewanżowy z RB Lipsk też oczywiście przesymulowałem, bo wygraliśmy 4-0 na wyjeździe. Nie chce mi się wierzyć, że przegramy aż 5-0 u siebie. To jeszcze zmieniałem skład. Czy mi to wyszło? Nie zagrałem jednak tym pierwszym. Bałem się zagrać tym drugim. No ale na szczęście mecz zakończył się wynikiem 1-1 i jesteśmy w półfinale. Kolejny mecz Aston Villa graliśmy na wyjeździe, dlatego zagrałem. No i mecz rozpoczyna się świetnie. Marcus Rashford, Bruno Fernandes i Paul Pogba. 1-0. Kolejna akcja. Bruno Fernandes, Marcus Rashford do Bruno Fernandesa. To za kapitalne podanie i mamy 2-0. Dwie bramki w 10 minut. Kolejna akcja. Mateta do Marcusa Rashforda, Marcus Rashford do Bruno Fernandesa, ten do Pogby. No kapitalna akcja i 3-0. Piękna akcja, naprawdę kapitalna. Pogba, jaka ciszynka. No proszę. O, ten mecz był, świetnie się układał. Druga połowa. Daniel James, Angel Gomez, Gravenberch. No i strzela bramkę na 4-0. Kto da więcej? Więcej dał Manchester United, Angel Gomez, indywidualna akcja naszego młodzika. Wchodzi w pole karne, łatwo kiwał obrońców, strzela i 5-0.
No pogrom wam powiem. To ostatni mecz w tym odcinku. Mało dzisiaj będzie. Ale czwartek postaram się nagrać ostatni odcinek z tego sezonu. Ale niestety Wesley strzela na 5-1. Takim wynikiem zakończyło się spotkanie. Kolejny mecz Sheffield United przesymulowałem w lidze. Wygraliśmy aż 3-0. No i powoli zbliżamy się do tego upragnionego tytułu. Mecz z Southamptonem w półfinale FA Cup postanowiłem przesymulować, zagrać najlepszym składem. Zaryzykowałem, gram na wyjeździe, wiem o tym, ale kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. No więc sądziłem, że wygramy. No i to się stało, 2-1. Jesteśmy chyba w finale, nie wiem. No i następny mecz, odcinek rozpoczniemy od półfinałowego meczu z Walencją. Lidze Europy. Zobaczcie w ogóle, że w Lidze Europy w półfinale jest PSG i Manchester City. No, naprawdę <clears throat> niesamowity jest ta Liga Europy. W lidze mamy już 7 punktów przewagi, zostało nam 4 spotkania. Jak łatwo się liczy, 12 punktów do zdobycia. W finale FA Cup zagramy z Liverpoolem. Będzie szansa na rehabilitację, ten pierdolony pogrom za przeproszeniem Liverpoolu. No ale półfinał Ligi Europy, PSG City, <laughs> Valencia, Manchester United, jak to wygląda w Lidze Mistrzów Atletico Madrid, Liverpool, Bayern, Real Madrid. No powiem wam, że śmiesznie to wygląda, naprawdę City nie wyszło z PSG z grupy w Lidze Mistrzów. Może kiedyś zrobię karierę jedną drużyną i drugą, żeby tylko nimi wygrać Ligę Mistrzów, bo na nic więcej te drużyny się nie nadają do kariery, bo było zbyt łatwo. No jeszcze statystyki i to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Zrobicie łapki w górę. No i że te transfery, które zrobiłem za darmo, również Wam się spodobają. To tyle ode mnie. Dziękuję Wam za obejrzenie i do usłyszenia ponownie wkrótce. Pa, pa!